Pozdrawiam Cię, święty Józefie, łaski Bożej pełen, błogosławionyś Ty między mężami i błogosławiony owoc żywota najczystszej oblubienicy Twojej, Jezus. Święty Józefie, piastunie Dzieciątka Jezus i oblubieńcze Niepokalanej Dziewicy, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, Maryjo, święty Józefie, Wam oddaję serce, ciało i duszę moją. Jezu, Maryjo, święty Józefie, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, święty Józefie, niech przy Was w pokoju oddam duszę Bogu. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Pod Twoją obronę uciekamy się, święty Józefie, mniemany Ojcze wcielonego Syna Bożego. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Ojcze chwalebny i błogosławiony, opiekunie nasz, patronie nasz, pocieszycielu nasz, z Twoim mniemanym Synem najmilszym Jezusem nas pojednaj. Twojemu Synowi nas polecaj. Twojemu Synowi najmilszemu nas oddawaj. Módl się za nami, święty Józefie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, abyśmy wsparci zasługami świętego Józefa, oblubieńca Przenajświętszej Rodzicielki Twojej, za jego przyczyną i wstawiennictwem otrzymali to, czego prośbami własnymi uzyskać nie możemy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Niech będzie błogosławione imię świętego Józefa, teraz i na wieki. I dołączenia do codziennej wspólnej modlitwy.